Swoją obecnością. Jeszcze nie ma jednej szkoły, ale tradycją tej szkoły jest to, że rozpoczynamy.
Srebrnym aniołem w gorejącej szacie. Tyle zmartwychwstań już przeszło, a serce mam byle jakie. Tyle procesji z dzwonami, tyleż alleluja, a świętość moja dziurawa, na ćwiartce włoska się buja. Wiatr gra mi na kościach me psalmy, wiatr gra mi na kościach me psalmy, jak na koślawej fujarce, żeby choć papież spojrzał na mnie przez białe swe palce, żeby choć Matka Boska przez chmur zbite wciąż deski uśmiech mi swój zesłała, jak ptaszka we mgle niebieskiej. I wiem, gdy łzę swoją trzymam, jak złoty kamyk z mrocy, zrozumie mnie mały baranek w najcichszej wielkiej nocy. Pyszczek położy na ręku, sumienia wywróci podszewkę, serca mojego ocali czerwoną chorągiewkę.
Są takie święta raz do roku, co budzą życie, budzą czas. Wszystko rozkwita w słońca blasku i wielka miłość rośnie.
Wszyscy czekamy na westchnienie słonecznej, pachnącej kwiatami wiosny.
Na radosne i rodzinne święta wielkanocne.
To też życzymy wszystkim zebranym wesołych świąt.
Zapraszamy panią dyrektor do zabrania głosu.
Moi drodzy, Gimnazjum Gminy Stargard, szkoła bezpieczna, z tradycją i sukcesami. Sukcesy na każdym kroku. Kiedy spotykałam się z wami, Kiedy uczestniczyłam w zajęciach, mówiłam, że jeśli wybierzecie tą szkołę, spełnią się wasze marzenia. Ale i też powiedziałam, od razu na wejściu musicie wiedzieć, czy chcecie odnieść sukces. Od razu na wejściu musicie się zdeklarować, kim chcecie być w dorosłym życiu. A my wam to w tym pomożemy. Mówiłam też, że jeśli przyjdziecie do naszej szkoły, nie będziecie bezimienni. Każdy z was będzie miał swoje imię. O was dowiedzą się wasi koledzy, młodsi koledzy, którzy dopiero za rok czy za dwa przyjdą do gimnazjum. Będziemy się wami chwalić, tak jak dzisiaj chwalimy się waszymi starszymi kolegami i koleżankami. Macie możliwość oglądania ich i poznawania. Popatrzcie, tu jest Oleńka, która dzisiaj miała zaśpiewać dwie piosenki. Zaśpiewała niecałą jedną, a tylko dlatego, że jest bardzo chora. Ale i chcę wam pokazać właśnie na przykładzie tej dzisiaj chorej Oleńki, której bijmy brawo. Chcę wam pokazać na przykładzie Oli, że nasza szkoła to jest jeden wielki teatr, w którym możecie odgrywać najróżniejsze role, w zależności od tego, jaką rolę chcecie grać. Chcecie być genialnym sportowcem? Gracie rolę sportowca. Pomożemy. Chcecie w przyszłości być lekarzem? Ukierunkujemy was. Powiemy, nad czym musicie się pokłonić, żeby w dorosłym życiu zostać lekarzem. Chcecie zostać nauczycielem?
Najprostsza sprawa, to potrafimy najlepiej. Mówić, jak to trzeba zrobić, żeby zostać nauczycielem. Moi drodzy, chciałam wam podziękować za to, że jesteście z nami. Chciałam powiedzieć, że to jest szkoła, w której będziemy mówili o was wszystko, co najlepsze. Zdarzało się, że wasi koledzy, wasze koleżanki z waszych klas, ze szkół podstawowych poszli do innych szkół. Czy ktoś o nich słyszał? Czy ktoś o nich słyszał? Czy przepraszam, oprócz tego, że zasilili szeregi szkół miejskich, oprócz tego, że zapunktowali, pisząc egzamin gimnazjalny na rzecz miasta i poszczególnych szkół, czy ktoś o nich słyszał? Czy stoją na którymś piedestale, a ja o nim nie wiem? Powiedzcie mi, na jakim piedestale stali wasi starsi koledzy, którzy poszli do szkół miejskich? A u nas tych piedestałów jest bardzo dużo. Wasi koledzy stoją. Dzisiaj na nich możecie patrzeć. Znacie ich w waszych środowiskach. Są głęboko tkwią w waszych środowiskach. Chwalimy się nimi. Dziękujemy wam, nauczycielom Gminy Stargard Szczeciński, dyrektorom Gminy Stargard Szczeciński. Dziękujemy im bardzo, bardzo serdecznie, bo przecież te dzieci, ta młodzież, przepraszam, cudowna, ona się nie urodziła wraz z przyjściem do naszego gimnazjum. To jest wasza ciężka praca, drodzy nauczyciele. To jest wasza ciężka praca, którą wy włożyliście, żeby te dzieci u nas mogły dalej się rozwijać. I mnie nikt nie przekona, że nie macie satysfakcji, oglądając waszych uczniów, tych, którzy skończyli wasze szkoły podstawowe. Jak widzicie, jak pięknie się rozwinęli, jakie piękne sukcesy osiągają. Na pewno jesteście przeszczęśliwi w takich momentach. Miałam takie w czasie naszych spotkań, kiedy mówiłam wszystko, co najlepsze.
O naszej szkole, a dzisiaj możecie bezpośrednio dotknąć tego wszystkiego. To jak mówiłam o jakimś uczniu, pokazywałam jakiegoś ucznia, starałam się zawsze, żeby wśród nas, osób zaangażowanych w promocję gimnazjum, byli uczniowie z waszych miejscowości. Widziałam tą iskierkę w oku wśród nauczycieli, którzy byli ogromnie dumni, patrząc na swoich absolwentów. I to jest ta gwarancja, że jak przyjdziecie tu, jeśli tylko będziecie chcieli, odniesiecie sukces we wszystkim. Moi drodzy, to nie tylko nasza szkoła sportem stoi, a stoi sportem i na to są bezpośrednio dowody. Ale nasza szkoła też stoi dydaktyką. Ale powiedziałam. Tłumaczyłam wam na przykładach poszczególnych waszych uczniów, jak byłam wśród was, że wszyscy wchodzicie do jednej klasy w poszczególnych szkołach, słuchacie tych samych nauczycieli, jesteście w otoczeniu tych samych kolegów. Jedni osiągają przepiękne wyniki, a inni w tej samej klasie, w tej samej szkole. Ta sama możliwość słuchania, bo żaden nauczyciel nie mówi na ucho najlepszemu, tylko mówi głośno. W tej samej klasie są uczniowie, którzy no niekoniecznie osiągają sukcesy. A wiecie dlaczego nie osiągają ich? Bo taka była ich wola. Taka była ich wola. Zachęcam was. Przyjdźcie do nas. Miejcie wolę zdobywania sukcesów na każdej jednej niwie. Jeśli chodzi o dydaktykę, o jedną godzinę jak w żadnym gimnazjum mamy dołożone języka polskiego w cyklu. Jedną godzinę języków obcych, języka niemieckiego, języka angielskiego w cyklu dołożone. Matematyka, która sprawia trudność. Od lat u nas jest o jedną godzinę więcej matematyki. Są możliwości. Kwestia tylko, czy chcecie osiągnąć sukces. Bo od razu powiem, nie wszyscy chcą osiągnąć sukces i o tym doskonale wiedzą. I nie mogę zagwarantować sukcesu wszystkim na wejściu. Będą leżeli do góry kołami i powiedzą, pani dyrektor mówiła, że my w tej szkole odniesiemy sukces. Nie. Ale jeśli będziesz chciał, czy chciała, na pewno tak. Nasza szkoła Tym stoi. Gimnazjum Gminy Stargard szkołą bezpieczną, z tradycją i sukcesami. O tradycji mogę mówić długo i dużo, ale nie na tym rzecz polega, żebym ja dzisiaj opowiadała całą historię i ilu uczniów w naszej szkole osiągnęło sukces, bo są wśród naszych absolwentów prawnicy, lekarze, nauczyciele. Jakie chcecie jeszcze zawody? Jakie chcecie? Tu się, tu weszła pani Kornet. Jej córka też była naszą uczennicą, a później absolwentką. Wtedy, kiedy chodziła córka pani Kornet, tak spojrzałam, kiedy chodziła córka pani Kornet do naszej szkoły, wtedy mieliśmy jeszcze prawie, prawie sześciuset uczniów. I powiem wam, że to była klasa genialna, bo tak spojrzałam i od razu y, oczy wyobraźni przeniosły mnie w tamten czas. Kiedy w klasie, moi drodzy, było dwanaście osób, które miały czerwony pasek. Świadectwo z czerwonym paskiem, które od początku do końca wszyscy wiedzieli, co chcą w dorosłym życiu robić. Dlatego też od razu was zachęcam. Jeśli tylko przyjdziecie do nas, macie wiedzieć, co chcecie robić w dorosłym życiu, a my wam w tym pomożemy. Są wśród nas goście. Mam tego też świadomość, że są ograniczeni bardzo mocno w czasie. Jest wyjątkowy człowiek i chciałabym troszeczkę zburzyć, ja przepraszam, tak? Ale tylko dlatego, że pan zadeklarował, prosto z Berlina przyjechał. Czy chciałby pan słowo powiedzieć do tej naszej młodzieży? Czy chciałby pan, nie wiem, prosto z Berlina, e, jest zmęczony, ale znalazł dla nas czas. A jest to osoba wyjątkowa, przynajmniej dla naszych sportowców, którzy od pierwszego września chcą tworzyć klasę sportową. Czy chciałby pan? Czy chciałby pan, tak? Panie prezesie, i brawa dla pana za to, że znalazł pan dla nas.
Bardzo trudno będzie. Dzień dobry. Nazywam się Andreas Pfister, jestem od dwudziestu lat w Stargardzie i prowadzę.
Firmy Szopa, która jest sponsorem żeńskiej drużyny w piłce nożnej. I od dwóch lat jestem też wiceprezesem Wójt Gminy Stargard, właśnie odpowiedzialny za piłkę nożnej żeńskiej. I może parę słów jeszcze.
Proszę.
Um, tu mamy pana Michała, nauczyciel, który będzie od przyszłego roku prowadzić tutaj klasę piłka nożnej żeńskiej. I do tego bardzo zachęcamy dziewczyny. I no, życzę sobie, bo to jest pierwszy raz w historii Stargard, Stargardu i gmin, że będziemy mieli wspólne sukcesy w piłce nożnej. No i tak mogę tylko połączyć właśnie to samo, co pani dyrektor już powiedziała. Życzę wam sukcesów przede wszystkim w życiu. Zachęcam też również do tej szkoły. Dziękuję.
A ja serdecznie, a ja serdecznie panu dziękuję po raz kolejny, że znalazł pan chwilę czasu. I tak jak mówię, że jeśli pan będzie już musiał wyjść, to podziękujemy. Jeszcze chwilę, podoba się w naszej szkole, prawda? <laughs> Tak, to była doskonała decyzja, panie prezesie. Doskonała. Wtedy, kiedy kamień węgielny układaliśmy kamień węgielny pod tą klasę, jestem przekonana, panie prezesie, że będzie pan miał absolutną satysfakcję. Siedzi w grupie Kasia Motas, o której tak dużo, moi drodzy, o której tak dużo było mówione wtedy, kiedy byliśmy na promocji. Kasia, wstaniesz? Wstań. Brawa dla Kasi. Chodź, Kasiu. Możesz usiąść. Kasiu, możesz usiąść, możesz usiąść, córunia. Ja przepraszam reżysera dzisiejszego spotkania, któremu się absolutnie należy Oskar, niejednokrotnie przygotowywała różne imprezy. Zburzyłam porządek, wiedząc o tym, że pan dysponuje odrobiną czasu, ale skoro można dłużej, to już bardzo proszę, przekazuję mikrofon. Słucham? Michał teraz, tak? No to w takim razie zapraszamy, moi drodzy, ale zanim poproszę, podpowiedziała mi pani Wiśniewska, że teraz Michał, pani dyrektor. A skoro Michał, to dla mnie jest pan Michał. A skoro ma za sekundę wystąpić i mówić o tym, co ma się zadziać od pierwszego września dwa tysiące szesnastego roku, to ja jeszcze raz słówko o panu Michale. O panu Michale Patynie. To, co wam powiedziałam, to jest uczeń, który odniósł sukces. To jest uczeń szkoły podstawowej, były uczeń szkoły podstawowej w Słuchaniu. <laughs> Po raz kolejny chciałam ten sam błąd popełnić. Ale jest to mieszkaniec gminy, ponieważ wtedy, kiedy pan Patyna szedł do klasy, do, e, do szkoły, to Krąpiel obwodem należał do Słuchania. Ale pan Patyna już przyszedł do nas jako uczeń gimnazjum gminy Stargard. Co to znaczy? Że ten oto młody człowiek jest naszym byłym absolwentem. I powiem wszystko, co najlepsze. To jest młody człowiek, panie prezesie, który potrafi zarażać swoją pasją. Kocham ludzi z pasją. Kocham ludzi z pasją, jak widzę, że to, co robią, to jest ich absolutne credo życia, to ja się tylko podłączam i zrobię, obiecuję wszystko, żeby sukces tych dziewczyn, które przyjdą, tych cudownych, młodych dziewcząt, które będą w naszej szkole, żeby sukces był zagwarantowany. Wszystko, co tylko będę mogła, to zrobię. Pan Michał Patyna zaproponował utworzenie klasy sportowej dla dziewcząt. Ale za sekundę oddam głos panu Michałowi. Powiem, to nie tylko klasa sportowa dla dziewcząt. To także nasi mistrzowie, nasi mężczyźni, nasi chłopcy zdobywają absolutne laury w powiecie, jeśli tylko chcą. W każdej jednej dziedzinie sportu, ale nie tylko sport. Podeszła do mnie dzisiaj pani i powiedziała tak. Mówi pani tylko o sporcie, a przecież nie każdy lubi sport. Tak, prawdą jest. Nie każdy lubi sport i chce się spełniać w całkiem innej dziedzinie. Tu ma taką możliwość. Skazanej na sukces pan Michał Patyna. Pan najlepszy trener na świecie. Nie może być inaczej, bo przecież Przecież wyszedł z tego gimnazjum. Nie może być inaczej. Panie Michale, bardzo proszę.
Dzień dobry, ja tylko tak króciutko, bo e, niestety mam grypę, tak jak Ola. E, słuchajcie, spotykaliśmy się często, widzieliście, jak dużo już robimy, e, jak dużo na pewno jeszcze będziemy robić. E, I tak jak pani dyrektor powiedziała, jesteśmy gwarancją sukcesu, my was zapraszamy i ze swojej strony mogę wam obiecać, że zrobimy wszystko, aby wasza pasja się rozwinęła, abyście spełnili się w sporcie, spełnili również, dlatego że będziemy pracowali tutaj z chłopcami i na pewno zrobimy wszystko, żebyście byli szczęśliwi, że jesteście z nami, bo my jesteśmy szczęśliwi, że jesteście z nami. Dziękuję.
Idzie Mateusz, słuchajcie. Muszę powiedzieć o Mateuszu słówko. Muszę. Bo Mateusz jest przykładem młodego człowieka, który niekoniecznie sport, ale dydaktyka tak. Muszę powiedzieć o Mateuszu, bo Mateusz będzie lekarzem. I Mateusz może będzie waszym, waszym lekarzem rodzinnym. Także właśnie to jest szkoła, w której nie tylko sport, ale i lekarze też będą. Proszę.
Zapraszam przedstawicieli Koła Polskiego Związku Wędkarskiego numer czterdzieści pięć w Stargardzie, panów
Komendanta Społecznej Straży Rybackiej Powiatu Stargardzkiego, pana Stefana Kałużę.
oraz wiceprezesa Koła do Spraw Sportowych pana Mieczysława Żywickiego.
Prosimy o wręczenie kart wędkarskich uzyskanych przez naszych uczniów podczas przeprowadzonego w gimnazjum kursu i egzaminu.
Ja taka jestem, a takiemu to już wszystko jedno, idę po warcie. Moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że nie tylko dydaktyka, nie tylko zamiłowanie, ale organizujemy tutaj pani, pani Halczuk, pani Halczuk, bijmy brawo pani Halczuk. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jest, jest. Jest nasza pani Halczuk, która przyszła do mnie z propozycją i mówi: pani dyrektor, mam taką propozycję. Sama jestem wędkarką, uwielbiam wędkować. Najlepiej wyciszam się nad jeziorem. Czy można byłoby zorganizować w naszej szkole taki kurs dla wędkarzy? Ja mówię, pewnie, że tak. Przecież my absolutnie jesteśmy otwarci i chcemy spełniać oczekiwania młodych ludzi. Jeśli Tylko zainteresowanie. Ona mówi, no nie wiem, może pięć, sześć osób. Okazało się, że od razu zgłosiło się, pani Liwko, dwadzieścia? dwadzieścia jeden osób. I dzisiaj dla dwudziestu jeden osób, nie, nie tyle, aha, tyle nie, bo tam jest jakiś uczeń, który nie ma ukończonych czternastu lat. Nie? Aha, był ze zdjęciami problem. Nie dostarczyli zdjęć i nie mogą dzisiaj mieć wręczonych, wręczonych kart. Ja jako dyrektor szkoły chciałabym bardzo serdecznie podziękować, bo trzeba wam było widzieć wszystkim, co się działo u nas. Jak wyglądała prezentacja wszystkich, jak to się nazywa? O, sprzętu wędkarskiego na naszym boisku. Wow, to się działo. My w tym czasie, kiedy panowie wystawialiście się ze swoimi pięknymi łodziami, z całym sprzętem wędkarskim, na boisku pięknie świeciło słońce, my w tym czasie jechaliśmy na promocję do szkoły do, do Grzędzic. I pamiętam, mówię, tylko żebyśmy zdążyli.
Pomagali w tym. Jesteśmy bardzo wdzięczni, bo wędkarstwo to jest piękny sport, a jeszcze no, chciałem zaprosić bardzo serdecznie, bo też w, na Dzień Dziecka robimy takie zawsze co roku dosyć duże zawody w Pieczarowie, w kole wędkarskim u nas będą zapisy. Jeśli by ktoś był chętny, serdecznie zapraszamy. Będzie uroczyście. Chcieliśmy podziękować panu wójtowi gminie tak samo, bo co roku zawsze nas tam wspomaga no, jakimiś tam pucharami, drobnymi rzeczami. Także no, serdecznie chciałbym podziękować i no, mam nadzieję, że ci wędkarze będą bardzo etyczni i bardzo fajni.
Zapraszamy na środek Aleksandrę Jóźwiak,
Agnieszkę Skórzewską,
Macieja Drozda,
Patryka Buzy,
Macieja Pawluczuka,
Mateusza Walczaka,
Patryka Łojzana,
Szymona Kulawiaka,
Jana Zarubiaka,
Patryka Wolniaka,
Remigiusza Trytek,
Kamila Górskiego.
Norberta Nocka.
Chciałbym bardzo pogratulować zdanego egzaminu pani Aleksandra Jóźwiak, tak? Nie ma jej?
Proszę? To przekazuje pani koleżanka Wróblewska, tak? Gratulacje i zapraszam na nagrodę. Kolega dla Ma Maciej Drobny. Też. Kolega, kolega
Zapraszamy do obejrzenia naszych stoisk klasy pracowni i wzięcia udziału w przygotowanych warsztatach.
Do zobaczenia na naszej nocy naukowców w czerwcu.
Moi drodzy, zanim wstaniecie z ławeczek, serdecznie dziękuję też następna pora. Tak jak w waszych szkołach przerzedzone towarzystwo, tak samo i u nas osoby w wielkiej